Pytanie brzmi tak. Pewnego razu kobieta usłyszała, mężatka, od męża, że po dwudziestu kilku latach bycia razem, że mąż jej nie kocha i jest z nią właściwie z przyzwyczajenia. Powiedz mi, co może taka kobieta zrobić, żeby, jak usłyszy taką informację, żeby nie runąć?
Mhm. Znaczy, no jeśli ona tego nie widziała i nie czuła się kochana, no to znaczy, że jest kiepsko. No bo zazwyczaj ludzie się wzajemnie orientują, czy jest chemia, czy nie. Czy jest jakieś napięcie, czy nie ma napięcia. Czy ja coś zawiniłam, czy ma do mnie o coś żal, czy ma jakąś pretensję do mnie. No raczej wyczuwają takie rzeczy ludzie. Więc jeżeli tam nie było tego wyczuwania i ona, na nią to spadło jak grom z jasnego nieba.
Czyli w sensie takim, że to po prostu latami narastało, tak? Czyli to oddalenie, ten coraz oddalanie się, brak tej bliskości, tego porozumienia, to o czym mówiłyśmy, zanika powoli.
Mhm.
To w pewnym momencie może eksplodować właśnie na przykład przez takie hasło.
Mhm. Znaczy, no, faktycznie bywa tak, że ludzie dostrzegają tylko mocne sygnały. Nie są w stanie wyłapać subtelności, które narastają, postępują, w sensie, że wszystko jest procesem. Czyli jeżeli ta kobieta usłyszała takie zdanie i dopiero wtedy zaczęła myśleć o tym, że o, czyli nasze małżeństwo wisi na włosku, to zaskakujące jest, że co myślała wcześniej, 5 lat temu, 10 lat temu, 20 lat temu. Czyli no, że znowu wracamy do tego wątku, że samo to, że jesteśmy małżeństwem, to nic nie znaczy. No jakby dbanie, pielęgnowanie, remontowanie, to wszystko się dzieje na przestrzeni lat. Jeśli ktoś nic nie robi, to nie dziwne, że w pewnym momencie może coś takiego usłyszeć.
To co zrobić w pierwszej reakcji, gdy takie zdanie się usłyszy? No bo coś trzeba z tym zdaniem zrobić.
Aha. No i to jest prawdopodobnie pierwszy moment, kiedy doznaję bodźca bólowego, mocnego, który może mnie rozwalić, ale możliwe, że tak właśnie działam. Od rozwalenia do bycia w jakimś takim w miarę w formie.
W formie.
Znowu rozwalenie do bycia w formie. No to jeżeli tak działam, taki mam mechanizm jakby życia i funkcjonowania, no to prawdopodobnie nie pierwszy i nie ostatni raz.
Bo taki mam system, no.
Takie coś usłyszę.
Czyli jak pracodawca powie, wiesz co, nie sprawdzasz się, tu jest wypowiedzenie, to też to nie powinno dziwić taką osobę, no bo tak funkcjonuje. Albo że nagle się orientuje, o kurde, mam długu w spółdzielni mieszkaniowej 6 tysięcy, nie płaciłam. To też nie jest dziwne, no bo jeżeli ktoś lubi mocne wrażenia, mocne doznania, no to takie będzie miał życie codzienne.
A co z drugą stroną? Bo teraz mówiliśmy o osobie, która przyjmuje ten komunikat, a osobie, która mówi, co czuje, co kieruje taką osobą, która takie zdanie wypowiada?
No już kres. To jest obraz sytuacji, w której wydaje się, że już nie ma nadziei. Nie ma sposobu, żeby jeszcze coś zrobić. Więc mówię coś tak ostatecznego, brutalnego, no bo wiem, że już nie mam nadziei na to, żeby ten związek jakoś ratować, reanimować.
Trudne bardzo. To co możemy zrobić jeszcze, żeby <clears throat> takim ludziom dać szansę do dialogu może?
No, to przysłowie ludowe, jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz, ma dużo mądrości w sobie, tak jak większość tych przysłów ludowych. No, jakby każdej nocy sobie ścielimy i układamy sobie tą poduszeczkę, żeby było nam wygodnie i kołderkę w zależności od temperatury. W związku z tym, jeśli jest taka sytuacja, no to jeżeli byłaby jakaś próba jeszcze ratowania, rozmawiania, no to zawsze można sobie dać trochę czasu, no ale też są sytuacje nie do uratowania. Są sytuacje, w których po prostu jedyne, co możemy zrobić, to się rozstać.
Tak sobie myślę, czego w nas brakuje, co przesypiamy, można powiedzieć, przegapiamy, że doprowadzamy siebie i nasz związek do takiego stanu, nie?
No taka nieuważność, takie zaniedbywanie, takie niechlujstwo.
Relacyjne w sensie takim, nie?
Tak, tak.
Że jakby weszliśmy w tą relację, jesteśmy, ale nic z tą relacją nie robimy i to tak właściwie jak nie wiem, wybudować dom czy posadzić drzewo i się nim nie zajmować i liczymy na to, że wszystko się samo zrobi, nie? To jest takie jakby, no.
No, na przykład w rodzicielstwie to bardzo wyraźnie widać, że no, dziecko wymaga od nas na każdym etapie bardzo dużo zaangażowania i bardzo dużo uwagi.
Tak, nie, bo że dzieci się jakby, no żyje się z nim, wychowuje, wiadomo, że się wpływa na ten ich rozwój, dorastanie, a staramy się unikać sytuacji, żeby dziecko wegetowało, nie? Bo to jest takie, czy to jest jakby forma wegetacji związku, że on wegetuje tylko, czyli on no, jakimś tam rozpędem jeszcze jest w stanie ileś żyć.
No, takie, Tak się mówi, dziecko wychowane na ulicy, czyli takie puszczone samopas, takie nieprowadzone, no to związek też może być taki puszczony samopas, taki związek, który tam włóczy się po ulicach.
Tak.
No to nie dziwne, że się włóczy i też w sensie dosłownym bywa, że się włóczą i kobiety, i mężczyźni.
Ale Ale to się tak jakby z Twojego doświadczenia gabinetowego, jakbyś tak się zastanowiła i powiedziała, to jest, wynika często z tego, że dochodzi do jakiegoś momentu, że my przestajemy, czy jakaś kłótnia, nie, jakiś problem nierozwiązany i on narasta, czy po prostu to jest jakaś forma od razu niedopasowania, nie do jakby wiesz, no bo związki się zawierają czasem z przypadku, nie? Ja cały czas jakby mam taką jakby poczucie, że wiesz, jak już ktoś tyle lat był z sobą, tyle lat, jest zaskoczony takim bardzo mocnym hasłem, nie? Bo to jest swego rodzaju wyrzut, nie? Wyrzut. Bo co innego jest, jak przychodzi według mnie, jeszcze są drugi aspekt, że przychodzi, to są, też rozmawialiśmy o tym, że mamy taką bliskość w relacji, że słuchaj, przychodzi jedno małżeństwo, jedno z małżonków do drugiego i mówi, słuchaj, czuję się źle w tej relacji, ja już sam nie wiem, czy cię kocham, czy jestem z tobą przyzwyczajenia, no to już też jest dla mnie bardzo duży, wiesz, po pierwsze świadczy o bliskości, że można w ogóle przyjść do drugiej osoby i to powiedzieć z taką dużą wątpliwością i ten temat jakoś rozkminić, a z drugiej strony, jeżeli to jest taka forma wyrzutu i wiesz, macie tylko położyć jedną osobę, a drugiej ma jakiejś formie ulżyć, że już to wypowiedziałam i niech to się jakoś pójdzie w świat dalej, no to jeżeli do takiego momentu doszło, to co my robiliśmy przez te 20 parę lat?
No właśnie, no wydaje mi się, że jakby początek, że ludzie decydują się na związek, tak jak powiedziałaś, może być z przypadku, może być ze świadomego wyboru. I da się z tym coś zrobić na przestrzeni życia. Czyli jeżeli będzie to dbane, strzeżone, strzeżonego Pan Bóg strzeże, tak? Jeżeli to będzie pielęgnowane, takie właśnie doglądane, patrzone, no to jest duża nadzieja, że to będzie rosło, że to będzie się rozwijało, że to będzie piękne. Wydaje mi się, że jedyne, co możemy zrobić, no to żeby utrzymać tą bliskość, albo żeby tą bliskość rozwijać z drugą osobą, no to mieć na to czas, tak jak już kiedyś mówiłyśmy, przeznaczać na to czas, miejsce i no, wyczuwać się jakoś wzajemnie.
I tak wielokrotnie się też mówi o tej komunikacji w relacji, tak, że to jest takie ważne, ale jakby już pomijając wszystkie jakby schematy, metody i mówienia i komunikowania się, ale w ogóle żebyśmy chcieli mówić do drugiej osoby, że coś jest nie tak, coś widzimy, coś chcemy zrobić, bo ja myślę, że to takie niemówienie to jest pierwszy krok do tego, że to wszystko idzie pod dywan i w końcu po prostu uderzy. Uderzy to z siłą taką, że
No tak. No i możliwe, że to się dzieje właśnie w tej bieżączce dnia codziennego, czyli że nie zwracamy uwagi na takie aspekty życia, jak ja się czuję albo co chciałabym Ci powiedzieć, bo codzienność zżera nasz czas na te obowiązki, zadania, pracę.
tak. Tak jakby bardzo spłaszczając to, to mam wrażenie, że bardzo dużo w tej, bardzo łatwo wpaść w pułapkę wyjścia w życiu codziennym z roli męża i żony, a jak mając rodzinę, bycia tylko w roli ojca i matki, czyli dbamy o to poczucie bezpieczeństwa dla dzieci, dla wiesz, domu, rachunków i tak dalej, a to bliskość jedynie sprowadza się do seksu, tak? I to nam się wydaje, to jest to, co mówiliśmy już kiedyś, że to błędne przekonanie, że seks nam gwarantuje związek, że jest bliskość związku. No nie.
Tak.
To jest dużo za mało, nie? Żeby poza tym, jeżeli to jest tylko to, no to wcześniej czy później to się rozpadnie.
No i znowu myśl z Małego Księcia, najważniejsze jest niewidoczne dla oczu, nie? To, co przepływa w tym pulsie pomiędzy nami. A nie to, co da się wykazać, że o, przecież cię zabrałem na wakacje, przecież ci kupiłem torebkę, przecież ci robię obiady, przecież ci kupiłam ostatnio to, co chciałeś, co jest związane z twoim hobby. To nie jest dbanie. Znaczy, to jest dbanie, ale takie zadaniowe.
A to emocjonalne, tu żebyśmy nie zapominali o tym dbaniu emocjonalnym i tym, bo to jest takim najbardziej wiążącym fundamentem, nie?
Tak, tak, tak,
Który jest do tego, żeby zbudować tą resztę.
tak. Jeszcze dodam tylko, że nie tylko w małżeństwie, nie? Tylko też w relacji z dzieckiem, tak.
Że w każdej relacji, nie? W każdej relacji.
W każdej relacji. No.